Julia Wieniawa, znana z tego, że trudno jej jest znosić samotność, podjęła decyzję o rozstaniu z Nikodemem Rozbickim. Powodem była głównie jego coraz częstsza obecność w Los Angeles, co skomplikowało ich relacje. Julia przez lata była widywana w towarzystwie różnych mężczyzn ze świata show biznesu, co świadczy o jej aktywnym życiu towarzyskim i zawodowym. W przeszłości, podczas związku z Antkiem Królikowskim, doszło do sytuacji, które mogły zwiastować większe zobowiązania, nawet mama aktora zaczęła planować ich ślub. Jednak Wieniawa miała wtedy inne priorytety, takie jak zdanie matury, co ostatecznie przyczyniło się do rozpadu tego związku. Ich rozstanie było głośne, a sytuacja tak napięta, że konieczna była interwencja Adama Zdrójkowskiego, który pełnił rolę mediatora. Później Julia była widziana na romantycznej kolacji z Baronem, gitarzystą zespołu Afromental. Ich relacja zdawała się rozwijać, co można było zauważyć po wspólnych zdjęciach z wakacji na Wyspach Zielonego Przylądka zamieszczonych na ich Instagramach. Te zdjęcia sugerowały, że mogli spędzać czas razem, ciesząc się wspólnymi chwilami na wakacjach. Wszystkie te związki świadczą o burzliwym życiu uczuciowym Wieniawy, które jest tak samo dynamiczne jak jej kariera aktorska. Po zakończeniu krótkiego i, jak sama stwierdziła, nie do końca udanego związku z Baronem, który określiła jako krótką pomyłkę, Wieniawa nie straciła zainteresowania życiem uczuciowym. W przeszłości jej nazwisko było łączone z innymi znanymi postaciami, takimi jak Maciej Musiałowski i Maciej Musiał, lecz żaden z tych związków nie przekształcił się w coś trwalszego. Ostatecznie to Nikodem Rozbicki przekonał Wieniawę do przekształcenia ich przyjaźni w związek. Julia zaproponowała nawet, aby Nikodem wprowadził się do jej luksusowego apartamentu na warszawskim Żoliborzu. Ich wspólne życie zdawało się układać obiecująco, szczególnie po tym, jak para postanowiła adoptować psa. Jednak sytuacja zaczęła się komplikować, kiedy Rozbicki zdecydował się na dłuższe pobyty w Los Angeles, gdzie doskonalił swoje umiejętności aktorskie w renomowanej szkole Lee Strasberga. Rozłąka znacząco wpłynęła na ich relacje, ponieważ Julia coraz bardziej odczuwała samotność. W odpowiedzi na te okoliczności, jak ujawnił znajomy pary w Super Expressie, Julia i Nikodem zdecydowali się na otwarty związek. Mimo takiego rozwiązania, nie przyniosło ono oczekiwanej satysfakcji, co w końcu doprowadziło do rozstania. Chociaż zdecydowali się pozostać w przyjacielskich stosunkach, Julia nie była szczęśliwa jako singielka, co było do przewidzenia biorąc pod uwagę jej wcześniejsze wypowiedzi o trudnościach z samotnością.
Wygląda na to, że Julia Wieniawa nie traci czasu na smutki po rozstaniu z Nikodemem Rozbickim. Jak podaje Twoje Imperium, aktorka aktywnie korzysta z letniej atmosfery i powróciła do randkowania. Świadczyć o tym mogą obserwacje tabloidu, który relacjonuje jej ostatnie spotkanie towarzyskie. Podczas jednego z letnich wieczorów Wieniawa została przyłapana w towarzystwie przystojnego mężczyzny o ciemnych włosach. Ich bliskie zachowanie, jak poufałe objęcia, wskazuje na możliwość nawiązania nowej znajomości. Jak relacjonuje Twoje Imperium, aktorka wydawała się być w doskonałym nastroju, śmiejąc się i rozmawiając z kimś ukrytym za filarem. Scena ta przekształciła się w rozmowę w większym gronie, podczas której Julia serdecznie przytulała się do jednej osoby, a wieczór zakończyła opuszczając imprezę w towarzystwie tego właśnie mężczyzny. Mimo że ich dalsze losy tej nocy pozostają nieznane i w sferze domysłów, wydaje się, że Julia jest gotowa na nowe rozdziały w swoim życiu uczuciowym. Takie informacje z pewnością cieszą jej fanów i potwierdzają, że życie towarzyskie Julii Wieniawy jest pełne niespodzianek i nowych możliwości.